Cześć! Mała zapowiedź samochodu, który mamy dzisiaj na nagraniach, była już w odcinku, gdzie prezentowaliśmy nowe Toyoty, no i właśnie tego Lexusa RX 350h. Jest to nówka i oczywiście, jak to w Automixie, plus instalacja gazowa. Zapraszam na kolejny odcinek. Prezentowany dzisiaj pojazd to, podkreślam, nowy egzemplarz Lexusa RX 350h z przebiegiem niespełna 3000 km. Jeżeli chodzi o konkurencję tego modelu, jest to SUV klasy premium i takie samochody jak BMW X5, Audi Q7 to jego bezpośredni konkurenci. Jeżeli chodzi o samochody Lexusa, w kwestii SUV-ów są to modele NX oraz UX. Są to mniejsze SUV-y, które również znajdziecie na naszym kanale YouTube. Teraz przybliżę Wam nieco kwestie wizualne. Naprawdę, moim zdaniem, ten samochód prezentuje się kapitalnie. Duża, charakterystyczna atrapa chłodnicy w kształcie takiej klepsydry. Nie ma tutaj takich ramek jak w poprzednich generacjach. Nieco wszystko się właśnie tutaj zaciera ze zderzakiem, ale wygląda to naprawdę bardzo dynamicznie. Agresywnie wyglądające lampy, przetłoczenia, 21-calowe felgi. No naprawdę jest to mega prestiżowy samochód. Zerkniemy teraz pod maskę, aby zobaczyć jednostkę napędową. I w tym momencie ukazała nam się jednostka napędowa. Oznaczenie RX 350h symbolizuje, że jest tu napęd hybrydowy. Więc oprócz silnika spalinowego o pojemności 2,5 litra oraz mocy 180 koni mechanicznych mamy również doładowanie hybrydowe. Łączna moc obydwu układów to 250 koni mechanicznych. I jeżeli chodzi o wtryskiwacze, mamy tutaj system dual i w identyczny sposób jest potraktowana instalacja gazowa, więc też mamy dwa komplety wtryskiwaczy, aby wszystko działało perfekcyjnie, tak jak w przypadku zasilania benzyną. W kwestii zabudowy instalacji gazowej absolutnie nie możemy się tutaj do niczego przyczepić. Wszystko jest zabudowane bardzo estetycznie. Z podzespołów, które widzimy za silnikiem, jest reduktor, natomiast reszta podzespołów jest poukrywana, więc można powiedzieć, że wygląda niemalże jak oryginał.
Teraz pokażę Wam kolejne miejsce, które jest teraz już dodatkowo w tym samochodzie po zamontowaniu instalacji gazowej. Otwieramy zatem wlew. Nie ma zbyt dużo miejsca pod klapką, aby zastosować pełne złącze, dlatego konieczne będzie zastosowanie takiej oto przejściówki podczas tankowania. Wystarczy po prostu tutaj odkręcić korek i wkręcamy przejściówkę i voilà, tak to wygląda. Teraz jeszcze chciałbym się skupić tutaj na tym elemencie. Chromowana listwa przechodzi do tyłu i mamy tutaj taką wstawkę z Piano Black. Nie jest to lakier samochodu, ponieważ oglądając te samochody, robiąc research do tego odcinka, widziałem, że na przykład srebrne modele miały również tą czarną wstawkę. Tutaj w tym modelu, bo jest czarny, wszystko się troszkę zlewa, natomiast wiedzcie, że jest to w Piano Black tutaj ta wstawka i spoiler również jest w Piano Black. Bardzo ładnie w sumie się to prezentuje. Przechodzimy teraz do bagażnika, gdzie znajduje się zbiornik do tankowania gazu. Tutaj trochę skupimy się jeszcze na tyle, podobnie jak w modelu NX, którego również mieliśmy na nagraniach. Tutaj całe te tylne lampy są połączone taką ładną czerwoną linią. U góry jest napis oczywiście producenta, czyli Lexus, oraz oznaczenie modelu poniżej RX 350h. Klapa w prądzie, jakby nie inaczej, przecież to samochód klasy premium. Sprawdzamy teraz. Bagażnik ma całkowitą pojemność 612 litrów, a pod jego podłogą właśnie w tym miejscu znajduje się zbiornik do tankowania gazu LPG o całkowitej pojemności 50 litrów. Jednak z uwagi na 80% stopień napełnienia zatankujemy do niego około 40 litrów gazu LPG. Takie kwestie jak wyposażenie wnętrza, spalanie czy gwarancja omówimy w trasie, więc jedziemy na przejażdżkę. W środku, podobnie jak z zewnątrz, dominuje czerń. Czarny mamy kokpit, czarną mamy podsufitkę, więc może to dodawać takiego sportowego charakteru. Na pokładzie jest automatyczna skrzynia biegów, ekran inforozrywki o wymiarach MacBooka, bo naprawdę jest ogromny, ma myślę, że z 14 cali.
Elektroniczne zegary, no w zasadzie czego ten samochód nie ma, tu jest dosłownie wszystko, więc na pewno w kwestii wyposażenia nie można tutaj narzekać. I wykonania także. Skórzane fotele, bardzo wygodne, tutaj również kokpit jest z takich miękkich materiałów, czy tutaj te wykończenia, wszystko jest miękkie, ugina się pod naciskiem, więc naprawdę szacun, że tak powiem, dla Lexusa, bo jest to i z zewnątrz, i wewnątrz samochód klasy premium. Teraz trochę o spalaniu. Pojemność 2,5 litra, moc 250 koni mechanicznych łącznie z napędem hybrydowym, na którym teraz aktualnie jedziemy, bo nie włączył się silnik spalinowy. Jedziemy zresztą 50 na godzinę, więc przy takich prędkościach to raczej normalne. W każdym razie średnie łączne zużycie paliwa na wyświetlaczu elektronicznym pokazuje mi 8,8 litra, natomiast my również litrażowaliśmy ten samochód na 200-kilometrowym odcinku autostrady ze stałą prędkością 120 km na godzinę i wyniki, jakie nam wyszły w przeliczeniu już na 100 km, to 8 litrów gazu i litr benzyny w celu dotrysku, ponieważ w tym wtrysku dualnym również są wtryskiwacze bezpośrednie, które wymagają dotrysku benzyny, więc tak to pokrótce wygląda. Jeżeli ten samochód będzie poruszał się głównie w mieście, wtedy użycie tych wtryskiwaczy w tym wtrysku dualnym będzie większe w przypadku wtryskiwaczy pośrednich, więc automatycznie ten dotrysk benzyny będzie niższy oraz spalanie gazu również, no bo też więcej wtedy będzie pracowała hybryda. Tak to pokrótce wygląda. Jakie zatem będą oszczędności? Otóż w przypadku tego samochodu przy obecnych cenach paliw, nagrywamy ten materiał początkiem lutego 2024 roku, benzyna na naszej stacji paliw kosztuje 6,40, a gaz niespełna 3 zł. I takie też ceny przyjmiemy do naszej kalkulacji. Około 30 zł na każdych 100 km zaoszczędzimy. Na 1000 km będzie już to 300 zł, a po pokonaniu 10 tysięcy km w kieszeni właściciela zostanie 3000 zł. Biorąc pod uwagę, że jest to nowy samochód i od początku eksploatacji będzie używany z instalacją gazową, no to na przykład po już 200 tysiącach kilometrów to już oszczędności będą ogromne, gdzieś tak nawet 60 tysięcy złotych. A wiadomo, że wszystko będzie zależeć też od dynamiki jazdy, a także od cen paliw, więc myślę, że to te 60 tysięcy to jest takie minimum, jakie zaoszczędzi. Akurat zmierzamy na wjazd do autostrady A1. Sprawdzimy na krótkim odcinku, jak ten samochód się zbiera. Zobaczymy przyspieszanie.
Skrzynia bezstopniowa. Czuć to, że tu jest ECVT skrzynia. No i moment i mamy 140, czyli tak naprawdę dozwoloną prędkość, więcej tu nie będziemy szarżować. Ale ładnie, naprawdę momentalnie ten samochód przyspieszył, więc myślę, że ta moc na tą bryłę, bo to trzeba powiedzieć, że to jest dość duży samochód, naprawdę jest optymalna. Nasze instalacje są objęte 5-letnią gwarancją z limitem aż 150 tysięcy kilometrów, czyli tak naprawdę to jest bardzo duży okres czasu i bardzo duży przebieg, więc aby nasi klienci mieli pewność, że z tymi samochodami będzie wszystko ok przez cały okres eksploatacji, właśnie taką gwarancję pan Tomasz, który przyjechał do nas z Warszawy, oczywiście otrzyma i tym samym pana Tomasza oczywiście serdecznie pozdrawiamy. Zobaczymy teraz, jak przy 100 km na godzinę na autostradzie ten samochód zachowuje się przy przełączaniu się między paliwami. Teraz wyłączamy instalację gazową. O, wyłączona. I włączamy ją z powrotem. No i powiem Wam szczerze, że nie ma żadnej różnicy. Samochód identycznie pracuje na obydwu paliwach, czy też podczas przyspieszania, czy nawet podczas przełączania nie było żadnego szarpnięcia, więc w 100% ten układ wtryskowy jest odwzorowany, aby wszystko działało jak w oryginale, a żebyśmy mogli podróżować za połowę ceny. Kończąc ten odcinek, chciałbym powiedzieć, że Lexus RX 350h dołącza do szczytnego grona samochodów klasy premium, które odwiedziły Automix i od teraz jeżdżą za połowę ceny. Lexusów robimy naprawdę dużo, bo jak wiecie, Lexusy lubimy i Toyoty także, więc zachęcam, aby zasubskrybować nasz kanał, aby móc w przyszłości oglądać takie filmy i być o nich powiadomionym. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.